Simple Earn, czyli codzienne zarabianie i pomnażanie swoich kryptowalut. Cześć moi drodzy, witam Was w następnym odcinku na moim kanale i właśnie w tym odcinku, tak jak wspomniałem, skupimy się na produkcie Simple Earn, dzięki któremu możemy pasywnie pomnażać swoje kryptowaluty i dostawać za nie codziennie nagrody. Także w dużym skrócie i uproszczeniu Binance Simple Earn jest to połączenie dwóch produktów, Binance Savings i Binance Staking. Także moi drodzy, lecimy teraz już bezpośrednio do ekranu mojego komputera i pokażę Wam krok po kroku, jak to działa i na czym to polega oraz, co najważniejsze, jakie są różnice właśnie pomiędzy tymi produktami. Także moi drodzy, jeśli chodzi o sam produkt Simple Earn, to tak jak już wspominałem, Binance Savings, Binance Staking, czyli po prostu odbieranie codziennych nagród poprzez deponowanie swoich właśnie aktywów kryptowalut na flexible, czyli po prostu elastyczne oszczędzanie, czy po prostu na zablokowane tutaj terminy, czyli na przykład tutaj mamy Alpine, zobaczcie, mamy flexible, jest to elastyczna opcja na 5% skali roku lub po prostu 30 dni, 60 dni i 120 dni. Oczywiście im dłuższy okres, tym większy APR, czyli po prostu średnioroczna stopa tutaj zwrotu. No ale oczywiście, jeśli chodzi o elastyczne tutaj okresy, no to mają to do siebie, że po prostu w dowolnym momencie możemy je wyciągnąć, kumulują się nam te nagrody codziennie, a jeśli chodzi już o zablokowane, no to oczywiście wyciągnąć możemy je wcześniej, nie musimy trwać do końca okresu, ale oczywiście jeśli chcemy je wyciągnąć przed czasem, no to wtedy nie dostaniemy nagród, czyli lepiej czasami wziąć te 5% w skali roku i codziennie dostawać nagrody, niż sobie włożyć na te 120 dni, ale po jakimś czasie stwierdzić, że no dobra, ale ja nie chcę już tam trzymać tej kryptowaluty, bo chcę ją na przykład sprzedać. Więc no, nad tym też trzeba się tutaj dobrze zastanowić. Aczkolwiek osobiście mam dość sporo na zablokowanych produktach, czyli zablokowanym okresie czasu, czyli zafrizowanym, a jak widzicie tutaj po prawej stronie w Auto Subscribe większość tutaj kryptowalut, no niektórych nie mam zaznaczonych, większość kryptowalut mam dane na Auto Subscribe, dzięki czemu jeśli tylko jakieś cząstki tych kryptowalut pojawią się w moim portfelu spot, z automatu trafią one od razu na flexible, czy po prostu na elastyczne oszczędności. No i po prostu lepsze jest coś w skali mikro i codziennie, żeby mi coś przybywało, niż po prostu, żebym z tego nie miał nic. Więc najzwyczajniej w świecie, w mojej opinii, lepiej sobie wsadzić wszystko na flexible i te kryptowaluty, które chcemy trzymać na long term, no to właśnie je tutaj dać sobie na dłuższy okres czasu i w tym przypadku właśnie mrozić na przykład na 30, 60 czy też 120 dni. Jak sobie spojrzycie tutaj na moje konto, no tutaj total balance nie będę Wam pokazywał, jak to wygląda, aczkolwiek zobaczcie, mamy 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 różnych kryptowalut obecnie wsadzone na produkty Simple Earn, czyli mam 28 różnych kryptowalut tokenów.
które stale kumulują mi tutaj zyski. No część mam na flexie, część mam na zamkniętych lokatach, w zależności po prostu od możliwości, od tego, jak bardzo różnią się te procenty, ponieważ w niektórych przypadkach jest nieduża różnica pomiędzy flexem a zamkniętym okresem czasu, więc w tych przypadkach po prostu wybieram sobie flexa. No i moi drodzy, taka generalna różnica pomiędzy właśnie platformami Savings, Staking i tą nową platformą Earn, no to jest taka, że przed 22 września właśnie tego roku, czyli 2022, można było po prostu codziennie zdobywać nagrody, które dostawaliśmy za Flexible Savings bądź Lock Savings, no i jeszcze było Lock Staking. Generalnie rzecz biorąc, wprowadzając Simple Earn, mamy to jako jedną platformę do uproszczenia, czyli nie mamy tego na każdej osobnej podstronie, czyli wystarczy, że teraz wejdziemy sobie na Simple Earn i wszystko mamy tutaj w jednej zakładce i tutaj mamy cały zakres wyborów tych produktów, więc wystarczy, że wejdziemy sobie tutaj na ten produkt Simple Earn, wybierzemy sobie, która opcja nas interesuje, klikniemy sobie Subscribe i wybierzemy sobie już po prostu, jaką kwotą chcemy tutaj, jaką kwotę chcemy zdeponować na tą konkretną lokatę, bądź po prostu flex i wtedy to już po prostu możemy sobie dać auto śmiało i zasubskrybować całość kwoty, którą mamy, no bo to możemy w dowolnym momencie wyjąć, więc tutaj akurat w przypadku flexa nic nas nie ogranicza. No i ja teraz Wam pokażę na przykładzie na przykład Aptos APT, mam tutaj coś na koncie, akurat tutaj mamy tylko flexa 25% w skali roku, jakieś tam drobne mam na portfelu, więc kliknę sobie subscribe, zobaczcie, mam tutaj 5,3 APT na portfelu, kliknę sobie max, żeby mi całość wybrało. Tutaj po prawej stronie od razu mam przelicznik, zobaczcie, estimated interest 0,0036 APT per day, czyli dziennie będę tyle zdobywał. No i co najciekawsze, że codziennie właśnie Binance Flexible umożliwia Wam autosubskrybowanie. I zobaczcie tutaj właśnie między drugą a 20 czasu UTC plus 0. Dla czas Polski obecny jest to plus 2 godziny, a dokładnie rzecz biorąc zazwyczaj jest to między godzinami tutaj 00 a 8 UTC, no to w tym przypadku wszystko, co mamy na spocie, jeśli mamy zaznaczoną tą opcję Auto Subscribe, trafia nam na Flexa, czyli po jednym dniu dostajemy właśnie 0,0036 APT, no i na następny dzień trafia to już do puli pracujących tutaj tych tokenów APT, więc po prostu w następny dzień będzie jeszcze ich coraz więcej, więc to jest naprawdę fajny tutaj efekt kuli śnieżnej. Dobra, także ja sobie tutaj zaznaczam Auto Subscribe, klikam sobie tutaj całość, max i klikam sobie Confirm i po prostu następne tokeny w tym przypadku idą tutaj już u mnie do pracy na giełdzie Binance.
Warto też tutaj wspomnieć trochę głębiej o APR, ponieważ nie każdy może z Was wiedzieć, czym jest po prostu 30% roczny zysk w skali roku, czy coś innego, więc warto też Wam powiedzieć, jak to dosłownie tutaj obliczać. Więc moi drodzy, generalnie rzecz biorąc, bierzecie tutaj te 30%, dzielicie to na 365, no i wychodzi Wam w tym przypadku, jeśli podzielimy te 30% na 365 dni, wychodzi 0,082% w skali tutaj dnia i wtedy mamy po prostu ten APR dzienny, więc uważam, że to i tak jest lepsze niż po prostu leżenie na giełdzie. Osobiście uważam, że wszystko, co ma powyżej 1%, nie wiem, 1, 2, 3, 5%, czasami nawet i te pół procenta też mam na stakingu, też mam tutaj na właśnie opcję elastycznych oszczędności, no bo po co ma mi to leżeć, skoro nawet te 0,5% w skali roku to jest to zawsze 0,5%. Skoro i tak to trzymam na jakiś dłuższy okres czasu, to fajnie, jeśli jeszcze z tego mi coś przybędzie, a pamiętajcie, że na elastycznych oszczędnościach jest o tyle fajnie, że zawsze powoduje się ten efekt kuli śnieżnej. Warto też wspomnieć, że niektóre produkty, a w zasadzie większość produktów ma limity. Zobaczcie, jak sobie klikniemy tutaj na przykład na Alpine, niech będzie Alpine na 120 dni, klikniemy sobie subscribe. Zobaczcie, że available quota, czyli maksymalna tutaj dostępność obsadzenia tych kryptowalut na tym stakingu na 120 dni, to jest 10 sztuk Alpine, kryptowaluty Alpine i nie możemy wsadzić tutaj więcej. Jest to po prostu zrobiony limit na jednego użytkownika. Także nie jest to zrobione tak, że dany produkt, który ma tutaj właśnie na przykład 120 dni, jest on wieczny, ponieważ większość tych, jak nie wszystkie produkty, mają po prostu dany określony limit dla użytkowników. No i jeśli po prostu się spóźnicie, no to najzwyczajniej w świecie się na niego nie załapiecie. Oczywiście tych produktów jest tutaj więcej niż tylko ta pierwsza strona, którą Wam tutaj pokazałem. Zobaczcie, mamy to Simple Earn, mamy tutaj kilkanaście produktów, 2, 4, 6, 8, 10 produktów na tej stronie, ale zobaczcie, mamy tutaj taki przycisk rozwiń wszystkie 302 produkty Simple Earn. No jak sobie klikniemy, to dosłownie będziemy mieć teraz widok na wszystkie po rozwinięciu. No i tu oczywiście musimy chwilę zaczekać, zanim się nam załadują następne produkty i nam się tutaj przewiną. No i zobaczcie, co jest fajne, że ja te wszystkie produkty tutaj mam prawie pozaznaczane, tak jak wspominałem wcześniej, na auto subscribe, czyli po prostu jeśli tylko trafią na mój portfel, no to wtedy od razu trafiają automatycznie na Flexible Savings. No i tutaj ten APT też sobie go dzisiaj kliknąłem właśnie w momencie, kiedy Wam pokazywałem, jak go tutaj ulokowałem na Flexible Savings, więc po odświeżeniu, no tutaj ten przycisk powinien być też już tutaj aktywny. Zobaczcie, że mamy tutaj też Bitcoina aż na 5% w skali roku, ale uwaga, jest też tutaj taka informacja tier rate i tutaj niestety, ale maksymalnie właśnie na 5% możemy Od 0 do 0,01 bitcoina ulokować i to będzie nam pracowało na 5% w skali roku, od 0,01 do 0,5, czyli pół bitcoina mamy 0,8% w skali roku, a powyżej już pół bitcoina jest to 0,1% w skali roku, co uważam, że jeśli chodzi o samego bitcoina, to i tak jest naprawdę dobra opcja. Zobaczcie, co jest najlepszym produktem według mnie od dawna. Mamy też tutaj BUSD właśnie z tym tier rate i zobaczcie, tutaj możemy od 0 do 1000 BUSD ulokować na 8% w skali roków, co nawet w porównaniu do zwykłych banków jest to mega super ofertą. No oczywiście tutaj powyżej od 1 do 10 tysięcy dolarów jest 0,8%, no i powyżej 10 tysięcy BUSD no jest już to 0,3%. Mamy też gdzieś tutaj USDT, jeśli dobrze kojarzę, tylko tyle, że właśnie nie widzę tego na samym początku. Tak, jest tutaj troszkę niżej. Zobaczcie, mamy tutaj podobną sytuację co z BUSD, aczkolwiek troszkę mniejszy limit, jeśli chodzi już o ten środkowy i ten trzeci tier. Zobaczcie, mamy od 0 do 1000 dolarów 8% w skali roku. I według mnie te 8% właśnie na Binance jest jednym z najbezpieczniejszych miejsc, jeśli chodzi o uzyskanie właśnie tych 8% w porównaniu do innych stakingów, które oferują inne serwisy. Nie będę ich tutaj wymieniał, ale często tamte niosą ze sobą dużo większe ryzyko niż chociażby tutaj właśnie giełda Binance, którą ja osobiście uważam za bezpieczną. Także to wszystko, jeśli chodzi o Simple Earn, a jeśli jeszcze nie macie jakimś cudem konta na giełdzie Binance, to oczywiście skorzystajcie z reflinku, który znajdziecie w opisie tego wideo, ponieważ uwaga, uprawni Was on do dożywotniej zniżki na giełdzie Binance 10% przy każdej transakcji, czyli zapłacicie 10% mniej prowizji przy każdej transakcji, a w skali tutaj chociażby miesiąca, roku czy kilku lat jest to naprawdę duża kwota. Także moi drodzy, to wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji do kanału, o łapce w górę oraz oczywiście o komentarzu pod tym wideo. Także trzymajcie się, do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!